Cześć, witam Was w kolejnym odcinku programowania w Scratchu. Dzisiaj stworzymy sobie taką prostą grę. Kiedyś można było ją znaleźć na pewno w internecie, dzisiaj również. Gra była kiedyś bardzo popularna, miała tytuł Straszna Gra. E, O co chodzi w tej grze? Stworzymy sobie prosty labirynt, który będzie się po prostu gdzieś tam zwężał, będą jakieś zakręty, będziemy musieli przez ten labirynt przeprowadzić czerwoną kostkę. Tak? Ta kostka będzie poruszać się po prostu za kursorem myszy. No i oczywiście, jeśli dotknie ściany tego labiryntu, no to będziemy wracać do punktu startowego. Do, do momentu, tak, aż dojdziemy do końca tej naszej planszy. Wówczas plansza zmieni się na następną, czyli włączy się jakby kolejny poziom. Kolejny poziom już będzie nieco trudniejszy, ten korytarz będzie bardzo wąski, więc tutaj pewnie będzie musiał użytkownik tej gry bardzo się skoncentrować i tą myszką, tym, tym przedmiotem, tym kwadracikiem czerwonym mocno, po prostu mocno, dokładnie po prostu sterować. No i na końcu właściwie jeszcze zanim będzie oczekiwał włączenia kolejnej planszy, włączy się jakiś straszny element z, z przeraźliwym dźwiękiem. Tak? No oczywiście nie będę tu Was straszyć, więc nie będzie jakichś drastycznych dźwięków, ale tutaj takie proste ze Scratcha sobie wykorzystamy. Jeśli macie pomysły na jakieś inne elementy, możecie je sobie dowolnie już samodzielnie wykorzystać. Zatem przystępujemy do pracy. Zaczniemy od usunięcia tego duszka kota, tak, nie będzie on nam potrzebny. Stworzymy sobie takiego duszka, po prostu kwadracik czerwony, tak, czyli wybieram wybierz duszka, maluj i narysujemy sobie taki po prostu czerwony, czerwony, czerwony kwadracik. O. Bez żadnego obramowania, bez żadnego zarysu, czyli tutaj po prostu rysowanie kwadratu i malutką taką kosteczkę. No, nawet jeszcze za duża, bo ta plansza w tym Scratchu nie jest jakoś specjalnie duża. Wybieram sobie tutaj jeszcze ten wskaźnik. O, zostawię tak na środku. Dobrze, mam nadzieję, że to wystarczy. Teraz tak, zmienimy sobie tło. Tak, zmodyfikujemy je troszkę. Tu kliknąłem na tło, zobaczcie, włączyła mi się zakładka tła. Zmienię kolorystykę całego tła na kolor czarny, czyli wypełnię tutaj kubełkiem. A, przepraszam, zmieniamy po prostu obraz w bitmapę i dopiero wówczas tym kubełkiem sobie wypełniamy całe tło. E, ustawimy teraz e, rysowanie tych korytarzy, tych ścieżek. Załóżmy, że będą one w kolorze, e, w kolorze żółtym. Wybieram tu sobie odpowiedni kolor.
A może nie taki aż jaskrawy żółty, a może taki delikatnie wpadający w kolor pomarańczowy nawet. Można by tutaj, a dobrze, powiedzmy, będzie to jakoś kontrastować. I przy pomocy narzędzia prostokąt, oczywiście wypełniony, rysuję tutaj jakieś po prostu ścieżki. Ta pierwsza plansza ma być w miarę łatwa, tak, więc rysujemy te ścieżki dosyć szerokie. Załóżmy, że to będzie o właśnie w ten sposób. A, nawet mógłbym trochę bardziej rozszerzyć to, ale dobrze, zostawmy tak jak jest. I ten korytarz po prostu, ten labirynt będzie się coraz bardziej zwężał. To ma być poziom pierwszy, więc on nie ma być jakoś bardzo skomplikowany. Narysujemy sobie od razu tło drugie, czyli znowu wybieram sobie maluj, kolor czarny, tak jak miałem wcześniej, czyli tu sobie z tego koloru, z tego tła pierwszego wybiorę próbnik koloru, wybiorę sobie identyczny czarny, zamaluję tutaj to tło drugie, czyli przekształcam w bitmapę, kubełkiem z farbą wypełniam całe tło i znowu zmieniam kolor pędzla na ten żółty, ale robię sobie identyczny kolor żółty, więc tym próbnikiem koloru wybieram kolor żółty, tak jak w, tym, w tej pierwszej planszy, i w drugiej znowu rysuję już nieco trudniejszy, tak? Nie, nieco trudniejszy po prostu labirynt. Te korytarze będą nieco węższe, tak żeby użytkownik gry nie spodziewał się żadnego zaskakującego elementu na końcu. Po prostu korytarze zwężamy. Będzie miał wrażenie, że ta gra jest coraz trudniejsza.
O, tu muszę troszkę poprawić, e, bo niestety by była po prostu przerwa. I będziemy tutaj robić takie, taką piramidkę, o, powiedzmy. E, oczywiście szerokość tego no, musi być taka, żeby ten kwadracik nam się tutaj po prostu zmieścił. O, teraz mi się przełączyło tło, muszę wrócić do tła. I jeszcze trochę tutaj zawęzimy. A tutaj... O, dobrze. No i teraz tak, w tych korytarzach tutaj jeszcze zmienimy jedną rzecz, tak żeby użytkownik wiedział, że to jest jakiś koniec danego poziomu, a przynajmniej żeby się spodziewał tego końca. Zrobimy w takim kolorze, o, może pomarańczowym bardziej, o, coś takiego może. I małe prostokąciki po prostu na końcu narysujemy, że dopiero tutaj, tak jakby tutaj miało się przełączać, e, czy też włączać następne tło. Zarówno w tle drugim, jak i w tle pierwszym. Tak? Zrobimy tutaj e, taki właśnie element, po którego dotknięciu będzie nam się zmieniało tło. No a na końcu w tle drugim wyskoczy jakiś element. Dobrze. Eee, ok, teraz tak. Przechodzimy troszkę do programowania, mianowicie zaprogramujemy duszka. A, uwaga, zmieniamy tło na tło pierwsze. Dobrze, tak jak mam teraz ustawione, ja tutaj sobie już przywrócę ten normalny rozmiar, klikam na duszka. No i oczywiście chcemy, że kiedy naciśniemy flagę, czyli ze zdarzeń wybieramy, kiedy kliknięto flagę, no to chcę, żeby ten duszek, ten, ten kwadracik, tak, ustawił się tutaj na początku, tak, czyli go sobie tutaj przesunąłem, wybieram z ruchu idź do X, Y. W moim przypadku są to takie współrzędne, tak, w waszym przypadku mogą być to troszkę inne, w zależności jak sobie narysujecie swój labirynt i gdzie będzie jego po prostu początek. Dobrze, czyli mamy ustawione na początek, gdzie nasz duszek, tak, zaczyna daną planszę. I teraz chcemy, żeby po kliknięciu w samego duszka podążał on zawsze za wskaźnikiem myszy. Czyli teraz tak, ze zdarzeń bierzemy blok, kiedy ten duszek kliknięty. Ja tu trochę przesunę, bo to już nam na razie nie będzie potrzebne. No i chcemy, żeby zawsze po kliknięciu, czyli z kontroli bierzemy blok zawsze.
A następnie z ruchu idź do wskaźnik myszy. Tak, tutaj mi się włączyła losowa pozycja, to sobie przy, od razu tutaj kliknę i zmienię na wskaźnik myszy, tak, czyli idź do wskaźnik myszy. Tak, no i zobaczcie teraz, uruch-, znaczy uruchomię. No, uruchomię w sensie, że e, ustawił mi się tutaj e, duszek jeden na początku tego labiryntu, klikam na tego duszka i teraz on podąża za wskaźnikiem, za kursorem e, po prostu myszy. E, oczywiście jeszcze nie mamy tutaj blokady wchodzenia na ścianę, tak, czyli zobaczcie, że ten duszek jeszcze podąża tutaj sobie na skróty. E, zatrzymam ten skrypt i musimy dodać jeszcze tutaj warunek, tak, że jeżeli nasz duszek będzie dotykać tej czarnej ściany, to ma wracać do tej początkowej pozycji, czyli z kontroli bierzemy taki blok, jeżeli coś to, umieścimy go w tym miejscu i z czujników weźmiemy sobie dotyka koloru. Tak, oczywiście chcemy ten kolor inny. Biorę próbnik koloru i klikam na tym moim czarnym. Tak, nie sugerujcie się, że to jest czarny, jak tutaj poprzesuwacie te suwaki, bo może być to czarny w nieco innym odcieniu, wówczas ten program nie będzie działać. Tak? Czyli dobrze wziąć sobie ten próbnik koloru, kliknąć na tym kolorze, który konkretnie nas interesuje. No i teraz tak, jeżeli dotyka koloru tego czarnego, czyli tego naszego tutaj, tych naszych ścian, to chcemy, żeby duszek z tym kwadracikiem wrócił do tej pozycji początkowej, tak? Czyli tak naprawdę mogę sobie tą pozycję zduplikować, klikam na tym prawym klawiszem myszy, duplikuj i wrzucam tutaj. No i teraz zobaczcie, dobrze, jeszcze raz uruchomię flagą, tak, czyli ustawiam się duszek w tym początkowej pozycji, klikam na duszku i teraz duszek podąża za kursorem myszy, ale jeśli dotknie ściany, no to widzimy, wraca na początkową pozycję, tak? O, coś takiego, tak? No i dalej tutaj po prostu e, podąża za, e, za, kur-, za kursorem. Tak, tylko widzicie, teraz jest tutaj pewien taki mankament, bo jeśli sobie ten kursor przerzucam, to tak naprawdę mogę podążać troszkę na skróty. I teraz tak, w jaki sposób to, to napraw-, naprawić, tak? No po prostu chcemy, jeśli nasz duszek dotknie tego koloru, wraca na początkową pozycję, ale dodamy tutaj zatrzymywanie skryptu, czyli z kontroli weźmiemy taki blok zatrzymaj wszystko, ale to wszystko zmienimy sobie po prostu tylko na ten skrypt, tak? Czyli teraz zobaczcie, że jeśli dotknie nasz duszek ściany, on wróci na to miejsce, ale trzeba będzie go ponownie kliknąć, żeby podążał za naszym kursorem, tak? Czyli zobaczcie, klikam, teraz nie, nie podąża za tym, ten duszek za kursorem, ale klikam na tego duszka i podąża za kursorem, tak? Dotknę ściany i on wraca na tą początkową pozycję, ale już nie idzie za, za tym kursorem, tak? Czyli ja muszę tutaj tym kursorem wrócić, na tego duszka kliknąć i dopiero ponownie, tak, on tutaj za tym kursorem e, podąża. Dobrze, zatrzymam na razie. Teraz chcemy, żeby po dotknięciu tego koloru, tego pomarańczowego, włączyła nam się e, druga plansza, tak? Czyli dodamy tu sobie kolejny warunek, że jeżeli nasz duszek dotyka tego koloru pomarańczowego, czyli z kontroli bierzemy znowu blok jeżeli, umieścimy go nawet tutaj może pod spodem od razu, Z czujników bierzemy dotyka koloru, no i kolor zielony oczywiście zmieniamy znowu z wykorzystaniem tego próbnika koloru na ten kolor pomarańczowy, tak? No i po dotknięciu tego koloru pomarańczowego chcemy, żeby zmieniła się plansza, czyli żeby włączyło się kolejne tło, tak? Czyli z wyglądu weźmiemy teraz blok, ee, blok zmień tło na tło drugie, tak? Bo chcemy sobie ustawić to drugie tło. Czyli zobaczcie, efekt teraz jest taki, klikam tą grę, początek, start, flaga, tak, klikam na ten kwadracik i kwadracik podąża za kursorem myszy. Tutaj powolutku w tym labiryncie muszę podążać, żeby się nie pomylić, żeby ten labirynt po prostu przejść. No on jeszcze nie jest jakoś specjalnie tutaj skomplikowany, tak, więc nie ma jakiejś większej trudności. Zajmuje to chwilkę czasu, dotykam koloru pomarańczowego i przełączył się, przełączyła się plansza na tło drugie, tak? Rzeczywiście, zobaczcie, tutaj powiększę troszkę ekran, ten nasz duszek pierwszy, ten kwadracik dotyka e, ściany, więc tutaj się wszystko zatrzymało, więc troszkę musimy tą planszę naszą zmodyfikować, mianowicie e, klikam sobie na tła, e, zakładka tła, biorę sobie próbnik koloru, wskazuję ten kolor żółty i tutaj przy pomocy rysowania tych prostokątów, kwadracików troszkę poszerzam ten korytarz, o, powiedzmy w ten sposób. To w międzyczasie już troszkę zmieniłem, rozszerzyłem trochę ten korytarz. Myślę, że za ciężko trochę by było jednak tutaj w ten korytarz tym kwadracikiem wejść, tak? Więc to też możecie sobie te od razu zmodyfikować. Teraz tak, wracamy do skryptu związanego z duszkiem.
No, wypróbujmy tą naszą grę. Tak, klikam na start. No i widzimy, pojawił się kolejny tutaj problem. E, mianowicie po kliknięciu flagi nie zmienia nam się jeszcze tło na tło numer jeden. Zatem przy duszku, przy tym kwadraciku zmieniamy jeszcze tutaj jedną rzecz, mianowicie kiedy kliknięto flagę, chcemy, żeby z wyglądu zmieniło się tło na tło numer jeden. Tak, o, robimy coś takiego, zmień tło na tło jeden. E, teraz rzeczywiście klikam flagę, zmienia się tło, klikam na duszka, podąża on za kursorem myszy, którym przemieszczam i po dotknięciu pomarańczowego koloru, to już wiemy, zmieni się plansza na planszę numer dwa. No ale widzimy tutaj ten duszek nie podąża za naszym kursorem, musimy ponownie na niego kliknąć. Wynika to z tego, że przy zmianie tła kursor myszy jest gdzieś tutaj, więc jest na tym czarnym tle i z automatu oczywiście wraca na ten punkt początkowy. Tak więc ponownie muszę kliknąć i mogę wówczas dalej tym duszkiem po prostu kierować i go przemieszczać. Dobrze, zatrzymam ten skrypt. Teraz tak, chcemy, żeby w tej planszy drugiej, w tej planszy drugiej nieco inne było działanie tego koloru pomarańczowego, tak? Czyli jeśli dotkniemy ten kolor pomarańczowy, żeby zadziało się coś innego. Myślę, że skoro mamy dwie plansze, najprościej będzie tutaj jakby te dwie rzeczy zaprogramować to w ten sposób, żeby te dwie rzeczy, te, te skrypty, dotykanie koloru czarnego, pomarańczowego, tak jak mamy teraz, dotyczyło tej planszy pierwszej, z kolei przy planszy drugiej e, powielimy sobie te skrypty dotykania koloru czarnego, a pomarańczowego sobie troszkę zmienimy. I w tym celu musimy z kontroli dodać taki blok, jeżeli coś to w przeciwnym razie. Ja go umieszczam tutaj od razu pod tym blokiem idź do wskaźnik myszy. Tu z automatu mi to wskoczyło, ale musimy dodać ten warunek, czyli z wyrażeń weźmiemy sobie taki blok równości, a z czujników weźmiemy blok, który się nazywa indeks tła z scena. Tak, ja go sobie tutaj przesunę i w ten sposób ustalę, że jeżeli indeks tła scena, czyli po prostu tło będzie tym tłem pierwszym, to ma wszystko się to zadziać to, co mieliśmy. W przeciwnym z kolei razie chcę, żeby na pewno te dwa bloki rzeczywiście też tutaj były, tylko ten jeden bloczek sobie zaraz zmodyfikujemy. Czyli w przeciwnym razie, tu sobie zduplikowałem te dwa bloki. W przeciwnym razie, jeżeli dotyka koloru drugiego, czyli w tej planszy drugiej, i dzieje się identycznie tak jak w pierwszej, mamy to samo. Ale jeżeli dotyka koloru pomarańczowego, to my już nie chcemy do żadnej następnej planszy przechodzić, Tylko chcemy teraz, ja to usunę to zmień tło, tylko chcemy, żeby włączył nam się jakiś dźwięk, czyli z dźwięków weźmiemy e, zagraj dźwięk. Ja już tu sobie wcze- wcześniej wybrałem taki dźwięk właśnie krzyku. Oczywiście możemy to wybrać po prostu z dźwięków i zamiast tego dźwięku, który pewnie dźwięk pop jest ustawiony domyślnie, możemy wybrać sobie właśnie ten dźwięk, poszukać ten dźwięk tego krzyku. Tak, literka S, szukamy, to jest ułożone alfabetycznie. Jest dźwięk scream bodajże, tak, scream jeden, scream dwa i ten screech, tak, o, ten, który sobie ustawiłem, tak, no, wystarczy na niego kliknąć, a ja już go mam, więc ja po prostu go usunę. I w skrypcie dodamy odtwarzanie tego dźwięku właśnie w tym miejscu i dodamy sobie duszka, który będzie po prostu z tego miejsca wyskakiwał, tak, dodamy sobie duszka, e, powiedzmy takiego nietoperza, tak, powiedzmy tutaj bat, bat, tak, nietoperz, e, o, w takim wyglądzie, ja go trochę tutaj przesunę. I teraz tak, e, zrobimy, znaczy tak, musimy dodać jeszcze, że po kliknięciu flagą, na flagę, to ten nasz nietoperz będzie ukryty, tak, czyli ze zdarzeń e, wybrałem sobie, kiedy kliknięto flagę, a z wyglądu wezmę blok ukryj, tak, ja chcę, żeby ten duszek po kliknięciu flagą z tym nietoperzem był ukryty. Wracam do duszka tego czerwonego kwadratu, czerwony kwadrat i teraz tak, mamy ustawione, że w planszy drugiej, jeżeli ten kwadracik dotknie koloru pomarańczowego, to ma włączyć się dźwięk, ale chcemy też, żeby pojawił się ten duszek z nietoperzem. Możemy w tym celu wykorzystać nadawanie komunikatów, czyli ze zdarzeń wybiorę sobie nadaj komunikat wiadomość jeden. Ja to umieszczę jeszcze przed zagraniem dźwięku. Eee, nadaj komunikat wiadomość jeden. To spowoduje, że ten dźwięk, zanim ten nasz nietoperz w całości się tam pokaże, bo za chwilę jeszcze zrobimy taką animację, że on będzie coraz większy, to będzie odtwarzał się też ten dźwięk, tak? I teraz tak, możemy tą nazwę komunikatu oczywiście sobie dowolnie zmieniać. Ja zostawię domyślnie wiadomość, wiadomość jeden i przy tym nietoperzu biorę ze zdarzeń blok, kiedy otrzymam wiadomość jeden, tak, to chcę, żeby ten mój nietoperz się po pierwsze pokazał, czyli biorę z wyglądu pokaż, a ma się e, po prostu z tego miejsca wyłonić. E, może dodam jeszcze tutaj z tego ruchu idź do X Y, tak, czyli do tego miejsca, w którym jest obecnie po prostu, w którym obecnie się znajduje. E, pokażę się i następnie chciałbym, żeby ten nietoperz robił się coraz większy, tak, czyli dodam sobie z kontroli taki blok Powtórz dziesięć razy, o, myślę, że to wystarczy. Powtórz dziesięć razy i będziemy zmieniać jego wygląd, tak? Czyli zmień rozmiar o dziesięć. dziesięć może być troszkę mało, więc zmienimy tu sobie na dwadzieścia, tak? E, za chwilę sprawdzimy ten efekt, ale jeszcze chciałbym, żeby ten nietoperz nie tylko się powiększał, ale żeby było wrażenie, że on leci i zrobimy, żeby tak po skosie po prostu się przemieszczał, czyli będziemy zmniejszać, przepraszam, zmniejszać, tak? Wartość współrzędnej x, bo będziemy przemieszczać się w dół i w lewo, czyli wartość x też będziemy zmniejszać, o, no myślę, że o dziesięć, tak? Czyli z ruchu weźmiemy e, taki blok, zmień y o, e, o, przepraszam, tutaj umieścimy, zmień y o minus dziesięć i zmień x o minus dziesięć też sobie wrzucimy tutaj, o, w ten sposób. No i mam nadzieję, że to wszystko, więc wypróbujmy tą naszą grę. Ja może powiększę, po prostu powiększę ekran. No i wypróbujmy. Klikamy na flagę, tak, nasz nietoperz już zniknął. Klikam na tej kropeczce, ona podąża teraz rzeczywiście za tym kursorem. O, tak. Mamy planszę drugą, klikam ponownie. Spróbuję przejść ten labirynt drugi. I tym razem, jak dotkniemy tego koloru pomarańczowego, powinien nasz gracz zostać przestraszony. No i działa to tak długo, aż tutaj po prostu nie, nie, nie kliknąłem, nie zatrzymałem, tak? Eee, jeśli Wam się ta gra po prostu gra, no w pewnym sensie gra, ale też i pewien rodzaju dowcip, żart, tak? Mam nadzieję, że Wam się tutaj podoba. Powtórzyliśmy sobie w ten sposób też trochę nadawanie komunikatów. Jeśli chcecie więcej podobnych filmików, dajcie znać w komentarzach. Zachęcam Was do subskrypcji, kliknięcia łapki w górę. Podzielcie się też w komentarzach po prostu swoimi uwagami, pochwalcie się swoimi projektami i do usłyszenia następnym razem. Dziękuję za uwagę.